Wznowiliśmy z powrotem prowadzenie prac budowlanych po czasie, który minął na inwentaryzację z poprzednim wykonawcą firmą Kornas. Prowadzone są prace związane z montażem niecek, układaniem płytek, izolacji powłokowych, okładzin ściennych. Przymierzamy się do rozpoczęcia teraz prac związanych z okładzinami zewnętrznymi, płytami ceramicznymi, drogówką, żeby zdążyć przed okresem zimowym. Wszystkie prace zewnętrzne myślę, że wykonamy w przeciągu miesiąca, półtora. Planowane zakończenie prac jak gdyby budowlano-montażowych przewidywane jest na okres końca stycznia. Wówczas nastąpi faza rozruchów i myślę, że z początkiem marca obiekt będzie można przekazać użytkownikowi, mieszkańcom do eksploatacji.